Hej, siemanko, z tej strony xCzambax i dzisiaj opowiem wam co nieco o barwnikach.
Chciałem jeszcze powiedzieć, że jeśli chcesz mi zadać pytanie, pogadać czy pograć ze mną, zapraszam Cię na mojego Discorda Imperium xCzambaxa, do którego link znajdziesz w opisie.
Witajcie w mojej serii poradników dla początkujących. Naprawdę możecie mi zaufać, bo jestem graczem z ponad pięcioletnim doświadczeniem i wiem o tej grze praktycznie wszystko. A więc zaczniemy od tego, jak pozyskać barwniki. Ano widzicie, barwniki można pozyskać z poszczególnych przedmiotów. Większość z nich jesteśmy w stanie stworzyć, przerabiając w crafting table jakiś kwiat na jakiś konkretny barwnik. Możemy to również zrobić w ekwipunku na trybie przetrwania. Niestety, ponieważ jestem na trybie kreatywnym, nie mogę wam tego pokazać w ten sposób, ale normalnie na trybie przetrwania możecie również zrobić to w zwykłym waszym bocznym ekwipunku, a bardziej stole rzemieślniczym pomniejszonym. Ale niektórych barwników nie zdobędziemy za pomocą kwiatów, ponieważ jak widzicie nie ma tutaj wszystkich możliwych kolorów. Taki brązowy barwnik możemy zdobyć na przykład z kakaowca, z ziaren kakaowych konkretnie, które można zdobyć niszcząc owoce kakaowca na drzewach dżunglowych. Oprócz tego biały barwnik możemy uzyskać z mączki kostnej, którą robi się z kolei z kości, które można zdobyć zabijając szkielety. Barwników jest szesnaście i teraz tak. Niektóre barwniki jak czarny robi się na przykład z torbielu z atramentem, który wypada jedynie z kałamarnic. Zawsze są opcje inaczej stworzyć jakieś barwniki. Na przykład z jasnozielonego nie jesteśmy w stanie zrobić z jakiegoś przedmiotu. Musimy przepalić iskrzyłudę w piecu, żeby go zdobyć. Lub możemy złączyć zielony barwnik, którego robimy z kaktusa, chyba też przepalonego, i biały barwnik, bo jakby biały barwnik pojaśnia. Tak samo na przykład z czerwonego i żółtego barwnika robimy pomarańczowy. Jest to tak jak z farbami w realnym świecie.
Natomiast teraz do czego służą barwniki? Ano widzicie, do robienia bloków kolorowych. Bierzemy podstawową, na przykład białą wersję tego bloku. Na przykład dla przykładu weźmiemy tutaj wełnę i konkretny barwnik, na przykład czarny, i w stole rzemieślniczym lub w bocznym craftingu trybu przetrwania łączymy je ze sobą, tworząc inny kolor danego bloku. A więc co dokładnie można farbować? Ano jak widzicie, mamy tutaj wełnę, terakotę, dywan wełniany, beton, cement, glazurowaną terakotę, szybę, blok szkła, szalkerową skrzynię, łóżko, sztandar oraz świeczkę. A jako że mamy szesnaście barwników, możemy oczywiście wszystkie bloki kolorowe zafarbować na szesnaście kolorów. Czyli biały, jasno-szary, szary, czarny, brązowy, czerwony, pomarańczowy, żółty, różowy, purpurowy, fioletowy, granatowy, czy też niebieski, jasno-niebieski, błękitny, zielony i jasno-zielony. Bloki kolorowe nie różnią się od siebie właściwościami. To znaczy, że nieważne, czy użyjesz na przykład białej wełny czy czarnej, to oprócz wyglądu nic ona nie zmieni w twojej budowli. Dodatkowo barwniki mogą farbować jeszcze jedną rzecz. Mogą farbować mianowicie zbroje, jednak i na wersji Java, i na wersji Bedrock Minecrafta wygląda to nieco inaczej. Otóż widzicie, można farbować skórzane zbroje, na przykład skórzaną tunikę, dowolnym barwnikiem, powiedzmy jasnozielonym. Tutaj sobie wezmę jakieś inne, ale to potem zobaczycie. I w przypadku wersji Java Edition, czyli wersji na komputery jak jedynie, robimy to po prostu w stole rzemieślniczym, tak farbując. Natomiast jeśli wolicie wersję Bedrock Edition, która jest dostępna na każde urządzenie, czyli na przykład telefon, tablet, komputer, konsola i tak dalej, to tutaj wygląda nieco inaczej. Mianowicie musicie sobie wtedy wziąć kocioł, tylko ja tego nie będę mógł tutaj zrobić, więc wam tego nie pokażę. Kocioł, wodę będziecie musieli sobie zorganizować w wiedrze W wiadrze, no. Wlewacie wodę do kotła i potem farbujecie wodę barwnikiem, czego w wersji Java Edition nie możecie niestety zrobić. I dopiero kiedy macie zafarbowaną wodę, to klikacie tą skórzaną zbroją na kocioł z farbowaną wodą i wtedy wam się farbuje. Ważną informacją jest to, że możecie łączyć kolory w przypadku zbrój. Czyli na przykład używać kilku różnych barwników, aby uzyskiwać specjalistyczne kolory. I w taki sposób możecie użyć nawet siedmiu barwników, więc kombinacji kolorystycznych jest naprawdę mnóstwo. Oprócz tego kolejną, jeszcze jedną, ostatnią ważną rzeczą odnośnie barwników jest to, że jeśli chcecie zdobyć właśnie wełnę czy dywan jasnozielone dla przykładu, to nie musicie całej waszej wełny, na przykład macie ileś wełny i chcecie ją przefarbować, to nie potrzebujecie realnie tylu sztuk barwnika, po-, ale jeśli chcecie to zrobić w stole rzemieślniczym, to realnie tak, będziecie potrzebować aż tyle barwnika. Jest on trudny do zdobycia, więc logiczne jest to, że zajęłoby wam to bardzo dużo. Długo. Ale ja mam lepszy sposób, ponieważ wełnę pozyskuje się po ostrzyżeniu lub zabiciu owcy. Ale nie, mogliście tego nie wiedzieć, jeśli jesteście nowy w yy, nowi w Minecrafcie, że owce również możemy zafarbować za pomocą barwnika i wtedy za pomocą nożyc, kiedy ją ostrzyżemy, da nam ona wełnę takiego koloru, na jaką ją zafarbowaliśmy. I kiedy zje sobie trawę, co zaraz powinniśmy zobaczyć, wełna jej odrośnie i możemy ją ścinać w nieskończoność już w takim kolorze, jakiego potrzebujemy. To z grubsza tyle, ile potrzebujecie wiedzieć o barwnikach w Minecrafcie. Mam nadzieję, że odcinek był bardzo dla Was pomocny. Wpadnijcie też na całą inną serię, całą serię poradników dla początkujących, które zamierzam robić dość często. Więc jeśli jeszcze czegoś nie wiecie, zachęcam Was do subskrypcji tego kanału, aby nie przegapić innych filmów z tej serii. Ale ja póki co już żegnam się z Wami, mówił xCzambax, narka.